No jesteśmy gotowi, więc y, możemy już naprawdę zaczynać. Jeszcze sprawdzam, jest godzina dwunasta trzydzieści pięć.
Hmm.
Staram się nie przekroczyć dwudziestu minut.
Gramy live to tape, nic nie wycinamy, jeden do jednego i w ogóle wiesz, po prostu wszystko, co tu będzie, tu nie ma, to się wytnie.
Dobrze, nie ma problemu.
Mój tablet, bo właśnie się w tej chwili wyłączył.
Znaczy wszystkie te pytania to, to już wałkowałem przez ostatnie dziesięć lat, więc nie ma tam...
To nie, no to nuda, to jakieś takiego, którego, o czym byś nie chciał mówić.
Nie mam zielonego pojęcia. O wszystkie te pytania były mi dziesiątki razy już zadawane, więc ja już mam...
Właśnie musisz chyba sam wymyślić coś nowego.
Kurczę, nie, to weźmy coś innego. A jest jakieś takie pytanie, którego nie
Nie mam zielonego pojęcia.
Wymyśl pytanie, które cię wkurwia.
chciałbyś... Właśnie, a inaczej, takie pytanie, którego nigdy nie chciałbyś usłyszeć.
Na pewno nie chciałbym, a wiem, że... Ale to poleci?
Czy ty nie jesteś youtuberem, nie jesteś osobą z YouTube'a?
Nie, ja nie wiem, kim ja jestem.
Nie.
Wszyscy i tak nalepki przyklejają. Ja się wolę sam nie określać. Ja przychodzę do pracy, kręcę materiały, piszę scenariusze, występuję, idę do domu, koniec.
Dobra, to ile jest Grzegorza w Dakannie?
O mój Boże, moje ukochane pytanie już na początek.
Yeah! <laughs> Zadane, zadane, porę, zadane ile, ile razy?
Niesamowite. Mogłem sobie przypomnieć o tym. O, setki, setki, setki razy.
Pewnie pierdyliard.
Nie, nie jestem w stanie tego procentowo obliczyć. Kiedyś faktycznie tej postaci we mnie było bardzo dużo, ale to z czasem dużo się zmieniło. Życie weryfikuje podejście do wielu w ogóle aspektów takiego życia po prostu codziennego. No i nie zawsze można być cynicznym chamem na co dzień.
<laughs> Starzejesz się.
Być może staje się to taką powoli już kon- konserwą, no.
No dobra, no to jak to jest być tym takim, można powiedzieć, e, dinozaurem?
Światopoglądową.
No bo sorry, no <laughs> ten wzrok, to podejście.
Dobrze, no dobrze. Rozumiem. Słucham?
<laughs> Życie, no takim weteranem, o, <laughs> jeszcze lepiej.
Weteranem. Wete- wolę słowo weteran.
Weteran YouTube'a.
Nie wiem, jak to jest, bo nie mam, nie mam, nie mam punktu odniesienia, szczerze mówiąc.
<laughs> Ale muszę zadać takie pytanie, ponieważ często też rozmawiamy o tym, jak osoby, które chcą robić jakąś swoją karierę na YouTubie, chcą współpracować z M C N-ami, więc tutaj są przedstawiciele, przedstawiciele M C N-ów, którzy mówią o współpracy i tak dalej.
Mhm.
Jakbyś miał porównać to, jak było kiedyś, a jak jest teraz, jeżeli się startuje.
Mhm. No to wolałbym się cofnąć w czasie. Zdecydowanie.
Dlaczego?
Większa dowolność twórcza i mniejsza spina twórców. M C N-y to jest fajna rzecz, naprawdę, ale no jak się klient zgłasza i czegoś oczekuje, to trzeba to zrealizować, a nie zawsze to, co twórca chce zrealizować, wypełnia jakąś tam jego pasję czy misję.
Czyli kiedyś była większa wolność, bo było mniej kasy, czy...
No i poza tym nie, nie stały za tym, nie stały za tym pieniądze, więc yy, robili to naprawdę ludzie z czystej pasji, kompletnie.
Czyli ty zaczynałeś od pasji, a teraz jakby jest to sposób na życie i na zarabianie.
No tak, no ja to dla, dla mnie była zabawa, no. No to, to się akurat miałem taką przyjemność w życiu, że to się przekształciło na, na mój zawód, przynajmniej na razie, kto wie.
Yy, może mnie to zwolnią, także <laughs> nigdy właśnie też nie wiadomo na YouTubie, bo można wyparować.
A powiedz, bo to jest ciekawe, jak zaczynaliście dziesięć lat temu, jakiego sprzętu używaliście?
Kamery V H S na kasety oczywiście. Jaki to był model, już sobie nie przypomnę, wiem tylko, że to był Sony chyba kamera na takie małe taśmy. No i potem trzeba było iść do sprzętu, zgrać to analogowo, cincze do komputera, odpowiednim programem, nie można było tego dotykać, bo to wszystko longiem musiało się zgrać i potem przenosimy to na komputer, wypalamy na płyty, Kuska to montuje, Robert, w pierwszym, jednym z pierwszych Adobe Premierze, w ogóle nawet eksport filmu zmontowanego, filmu, który trwał powiedzmy dziesięć minut, no to to jest dwa dni pracy komputera, a nie daj Boże, a zdarzyło nam się kilka razy popełnić błąd, że tu gdzieś dźwięk, tu zły montaż, a tu klatkę zgubił Adobe Premiere, bo to się bardzo często zdarzało. I jeszcze raz. I wypuszczenie materiału mogło, eksport mógł trwać tydzień na przykład.
Jeżeli chodzi o ten piątek, zarobiliście na tym coś, czy to było totalnie dla fanu?
Ani, ani złotówki, ani złotówki, dla fanu. Nawet nie wiedzieliśmy, jak zarabiać, bo wtedy monetyzacja raczkowała, my o tym nie mieliśmy żadnego pojęcia, mieliśmy po osiemnaście dziewiętnaście lat, także fajnie by było może coś na tym zarobić, ale z drugiej strony myślę sobie, że może by to nas troszeczkę też w jakiś sposób zepsuło. Może nie, ale jak sobie o tym przypomnę, jakbym miał z tego wyciągnąć w tamtym wieku, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych, to mogłoby mi troszeczkę odbić.
Współpracujesz z Mediacraftem. Jak ta współpraca się zaczęła?
Tak.
I to właściwie nie jest tylko taki rodzaj managementu i opieki, ale ty właściwie jesteś współtwórcą Mediacraftu.
Mhm. Tak.
Na czym to polega?
Tak.
Jak to działa?
Zaczęło się tak, że po, po tym jak już zakończyłem współpracę z Wirtualną Polską, gdzie tworzyłem tam do serwisu To się wytnie, miałem półroczną przerwę, gdzie zajmowałem się fotografią i odezwał się do mnie Artur Filipowicz, Weltopowa Dycha i zaproponował mi prowadzenie programu o filmach Tylko Kino.
Bardzo fajny program.
Dziękuję bardzo.
Serio, oglądałam kilka odcinków i naprawdę duże propsy.
Super. Subujcie. Dziękuję bardzo. Ja jestem wielkim fanem kina i seriali, więc z przyjemnością przyjąłem ofertę i prowadzi, piszę scenariusze i prowadzę, robię recenzje, a z, z biegiem czasu tak nam się dobrze ta współpraca układała, że zaproponowano mi, żebym zaczął współtworzyć Pąki. No i od tego momentu właściwie wszystko tak poszło.
A czy to nie jest tak, że to jest w ogóle taki rodzaj, taka ścieżka kariery de-, dla youtuberów, że często właśnie youtuberzy w różnych M C N-ach najpierw są podopiecznymi, a potem ta współpraca się rozwija i stają się współtwórcami?
Znam bardzo niewiele takich przypadków. I nie, ja tutaj nie mówię tego, że jakoś się chełpię albo że jestem wyjątkiem, ale bardzo mało osób jest w stanie schować ambicje do kieszeni i po prostu przez dwa trzy lata robić jakiś jeden projekt, nie mieć z tego jakichś wielkich pieniędzy, ale po prostu budować sobie pozycję. Bo wbrew pozorom tego wszystkiego, jak sztuka prezenterska czy praca przed kamerą, trzeba się nauczyć i ludzie, którzy myślą, że jak pójdą do M C N-u, mają kanał tysiąc subów i oczekują kampanii Coca-Coli, no to bardzo się mylą, bo mi to trochę zajęło i też trzeba się nauczyć chociażby, jak wspominałem, czy mówienia z przepony, czy jak patrzeć w kamerę, jak zmieniać kamery.
Ćwiczysz? Poczekaj, ćwiczysz impostację głosu?
Yy, nie, już nie.
No ale to skąd? Wie-, już nie.
Nie, trochę ćwiczyłem w Wirtualnej Polsce, ale nie za bardzo mi to szło.
Ale czy miałeś po prostu zajęcia y, dykcja, logopedia?
Nie, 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 nie. Raczej, raczej starałem się, miałem takie, taką osobę, która mnie troszeczkę uczyła w tym kierunku, bo ja strasznie kiedyś troszeczkę sepleniłem, niewyraźnie mówiłem, zjadałem słowa, nie mówiłem tak z otwartymi ustami.
Ej, to ty, ale poczekaj, poczekaj, bo to mnie interesuje, bo często jest tak, że na YouTubie Im bardziej tak, wiesz, tak brudno, tak, tak mm, zwyczajnie, tak naturalnie, tak po, to, to jest lepsze. A ty tu mówisz o pewnej profesjonalizacji.
Tak. No bo uważam, że jeżeli nagrywa się program, gdzie recenzujemy film, gramy w studiu yy, i to jest taki no, studyjny bardzo projekt, no to jednak fajnie jest mieć tą jakąś tam minimum tej sztuki prezenterskiej w sobie, żeby to profesjonalnie brzmiało.
Czytasz z promptera?
Oczywiście. To, to jest, to jest w ogóle podstawa. Oczywiście jak mamy scenki, dialogi mówione w pąkach, to ja wkuwam scenariusz, ale w studyjnych programach nie ma to żadnego sensu, bo też inaczej się troszeczkę zmienia sposób mówienia według mnie. Ja sobie sam piszę scenariusze, więc wiem, jak mam to mówić, bo sobie to ćwiczę przed komputerem, jak piszę scenariusz, więc powiedzmy, że wiem.
Aha. Czyli nawet na YouTubie uważasz, że ten element takiej profesjonalizacji powinien być.
No, przydałoby się, bo ludzie bardzo duży nacisk kładą na kupno kamery, a nie żeby zrobić coś ze swoją twarzą.
Ale że co, żeby make-up nałożyć chociaż?
Nie no, żeby po prostu spojrzeć w lustro, nie wiem, porozmawiać z ludźmi, jak nikt się nie śmieje z dowcipów, no to może nie każdy się nadaje na YouTube'a, no.
<laughs>
Okrutna, smutna prawda, no ale...
Ale ty teraz właśnie zaprzeczasz temu, co mnie wydawało się pewną taką, no wręcz fundamentalną rzeczą, że YouTube jest dla każdego, że mogę wziąć kamerkę, założyć sobie swój własny kanał i tam wrzucać.
No bo tak się wmawia. Tak się wmawia, no. A potem się okazuje, że właśnie nie jest. No można, można, tylko że ci ludzie oczekują sukcesu, a ten sukces nie przyjdzie, bo mimo wszystko, że się kupi tą kamerę, to znaczy rodzice kupią bez przesady, tą kamerę i zacznie się kręcić na poddaszu yy, vlogi o tym, co ma się w torebce i co było zadane kurwa z przyry, no to nic z tego...
A mnie by interesowało, co ty masz w torebce, bo mi zdradziłeś, że masz puder.
No i zrobi... No i tak, no i zrobiłem takie odcinki, ja już robiłem wszystko.
No przepraszam, to jest coś ciekawego. Dakann z pudrem w torebce.
Proszę bardzo, mam nawet przy sobie puder w torbie dzisiaj.
Tak.
No.
No i to jest profesjonalizm, czyli trzeba też zainwestować w puder, w kamerkę i puder.
Tak. Światło, oświetlenie, wszystkie rzeczy techniczne, w wszystkich tych gazetach i poradnikach, wszystko jest opisane, jakie modele i tak dalej, ale potem ta osoba rozstawia te światła, włącza kamerę i okazuje się, że nie ma absolutnie nic, nic do powiedzenia, że po prostu skrajnie nudna.
W związku z tym, że masz takie profesjonalne podejście, ale masz, no nie, nie kryguj się, ja wiem.
Staram się mieć, nie mówię, że mam, staram się.
Jesteś szczupły, masz profesjonalne podejście, <laughs> ja to widzę.
Doskonale, doskonale.
A czujesz się w związku z tym czasem taką czarną owcą? Że myślisz inaczej?
O, czy to taki prze...
A, <laughs> widzisz.
A? Dobre! Dobre, dobre. Y, nie, nie czuję się, y, ale czasami, czasami jest mi y, przykro, tak po ludzku jest mi przykro, że jestem bardzo, że jestem wkładany do tego samego worka jak osoby, które na przykład od pół roku robią filmy w Minecrafcie.
No bo ty wrażliwy jesteś. No.
No trochę to boli po prostu, bo ja dokładnie, ja doskonale wiem, bo też robiłem gameplaye i rzeczy związane z gamingiem, jak niewielki nakład pracy trzeba w to włożyć. Oczywiście może być kreatywny montaż i robienie dużej surówki, wybieranie najlepszych tekstów, ale też często tak nie jest. Najczęściej ktoś siada i gra z kolegą i gada o tym, co robił w szkole, no, grając w Minecrafta. Ja jestem w tym samym worku z tymi ludźmi. Ja nie mówię, że chcę być winnym i lepszym czy gorszym, tylko po prostu fajnie, jakbyśmy byli mimo wszystko jakoś tam rozdzieleni, bo i tak jesteśmy w wielkiej rodzinie YouTube'a.
Mhm. A jak twoja współpraca z Łukaszem Skalikiem?
No już teraz to taka mniejsza, ale cały czas oczywiście prowadzimy Czarne Owce, nasz rodzimy projekt, który tam sobie wykiełkował jeszcze w, w To się wytnie, ale oderwaliśmy się wtedy od tego. Traktujemy to jako takie nasze dzienniki, wspominki, coś, do czego będzie można wrócić kiedyś.
A nie czujecie się trochę konkurencją? Ty, Mediacraft, on, Epic Makers.
Ja myślę, że właśnie nasza znajomość czy też przyjaźń jest dowodem na to, że te wojny często między M C N-ami, szczególnie w Polsce, są troszeczkę sztuczne i chyba robione czasami na siłę, bo absolutnie, no co z tego, że my sobie nagrywamy coś i się znamy. My sobie nie podbieramy przecież partnerów, nie kłócimy się, nie robimy dram. Ja nie widzę tutaj żadnego ani konfliktu, ani problemu, żebyśmy się nie znali. Ja wręcz bardzo bym chciał, żeby wszyscy na YouTubie, polskim szczególnie, się lubili. No ale tak nie jest i raczej nie będzie.
I mówimy o dźwięku, a mianowicie o tym, że w twoich produkcjach usunięto po dziesięciu latach dźwięk.
Tak.
Chodzi mi o Content I D. No i właśnie, według ciebie to jest dobre? Czy to ma jakieś niebezpieczeństwo, że takie sytuacje mogą mieć miejsce na kanale i ewentualnie jak się ustrzec przed takimi sytuacjami?
Nie kraść. No my y, zajumaliśmy tą muzykę, no, no nie ma tutaj żadnego innego słowa na to, no bo y, po prostu ukradliśmy te utwory, nie mieliśmy do nich praw, użyliśmy je po prostu na przypał, tylko że wtedy ten Content I D działał tak, jak działał. Większa była tolerancja ze strony tam producentów czy wydawnictw, ja nie wiem, kto tam sprawuje na tym pieczę i można było tego używać. Mieliśmy przypadek w jednym z filmów, że zablokowano nam film em, przez utwór Share i napisaliśmy po, po angielsku maila, że my jesteśmy amatorską grupą filmową z Polski i myślę, że Cher nie obraziłaby się, gdyby usłyszała nasz utwór w tym projekcie. I po tygodniu nam ten film odblokowali.
I do każdego pisaliście, tak?
Nie, już nie, <laughs> już tak każdego to nie działało, ale był, był to miły gest z ich strony. I dobrze, no usunęli. No, szkoda, że po tylu latach ktoś się y, za to wziął.
Ale właśnie, no bo to jest dziwne, że aż po dziesięciu latach, no bo
Ale teraz bardzo to ta machina ruszyła. O wiele więcej materiałów już wypada, o wiele bardziej walczą o to.
to co teraz zrobić, jeżeli się pokradło, zrobiło się fajne materiały, ma się fajną ilość odsłon i niebezpieczeństwo.
Kurwa, modlić się. To tylko to można zrobić.
A myślisz, że to pomoże? <laughs>
Nie. Nie, ewentualnie przemontować, zrobić jakiś reupload.
No ale to stracę te wszystkie odsłony!
No co, no YouTube, no to cyferki, no przecież no.
A nie można się jakoś dogadać, jakoś zapłacić coś?
Być może się da. Wiem, że te najpotężniejsze kanały, największe, oczywiście one są na zupełnie innych prawach youtuberskich, może mogą się dogadać, mogą włączyć tamte firmy zarabianie na ich materiałach, chociaż pewnie tacy twórcy duży się raczej duzi się na to nie zgodzą.
Nie nazywasz siebie youtuberem.
No nie, bo to trochę obraźliwe.
A dlaczego? A dlaczego? To jest tak jak celebryta?
No bo to jest tak tani celebryta. Poza tym to jest bardzo związane z, z tym słowem YouTube, a to jest tylko platforma jedna z wielu, na której można coś tworzyć, materiały audiowizualne.
To co, videomaker, internet maker, twórca?
No twórca, twórca, jakiś amatorski twórca filmowy, coś w tym stylu. Ja nie, nie mówię, że to musi być jakaś wymyślona inna plakietka, ale pewnego dnia YouTube może zniknąć. No i co, będę ex-youtuberem? Byłem youtuberem?
To jaki według ciebie jest polski YouTube?
Jest dużo ciekawych kanałów, jest dużo ciekawych filmów.
Twoje pięć takich, które mógłbyś polecić.
Nie mam, nie mam, tylko wiem, że ludzie mi mówią, że są ciekawe i że...
A to co ludzie mówią na mieście, że ciekawe?
No nie wiem, tam powiedzmy sci-fi, że to powadycha, No, tego typu.
Dobra, kanał, który cię najbardziej wkurza. Z różnych powodów. Może to być dykcja, może być to temat, może być to wykonanie, może być to, że ma dużo subskrybentów, coś, co irytuje i wkurza cię.
Nie, nie mam wybranego, bo jak coś mi się nie podoba, to w przeciwieństwie do innych ludzi ja tego dalej nie oglądam, po prostu nie komentuję, nie siedzę na tym kanale, ale myślę, że duża, duża mm, część gamingowych rzeczy to jest tak jakby syndrom starszego brata, że siadają przed komputerem i patrzą, jak ktoś gra. Ja też chodziłem do kolegów do domu, albo do mnie przychodzili i patrzyli, jak gram, ale jak ja mam tą grę na pulpicie i decyduję się oglądać ją w internecie, no to coś jest nie tak, bo ja wolę sam pograć w tą grę i nie muszę tego nagrywać. Ja wolę sobie poprzeżywać te emocje, a nie patrzeć, jak ktoś. Oczywiście jak są montaże, ktoś super, zajebiście gra i tak dalej, są klanówki, to wszystko rozumiem, ćwiczenie taktyki, no ale codziennie oglądanie, jak ktoś gra i o, kurwa, zobaczymy, czy mam skórkę do sztyletu, czy tam do, do noża w C S-ie, o, nie wypadła, dziękuję, no. To jest ten sam poziom, co ludzie robią y, zdrapki, no. Wydałem czternaście złotych, zobaczymy, ile wygram. Jest kurwa pół godziny materiał, jak ludzie robią zdrapkę. I na koniec wydałem czternaście złotych, zarobiłam nic. Dziękuję, subujcie. No kurwa, co ja mam subskrybować? No, że zdrapki kurwa ktoś robi?
A nie czułeś tych emocji podczas tego, jak ktoś zdrapywał?
Ale żeby tam były te emocje, żeby tam był montaż, ale to jest kamera, jeszcze jest nawet nie ucięty początek, tylko ustawianie kurwa kamery, ostrości i wszystko i zdrapujemy. Albo losowanie chipsów i próbowanie chipsów, no. No rak, no. No po prostu rak, gigantyczny rak. No ja oglądam, czasami przeglądam te materiały, bo muszę wiedzieć, co się dzieje i co się klika, no ale to jest po obejrzeniu, ja jestem na komórce na onkologii, no ląduję zaraz, bo nie mogę.
No ale zobacz, tak samo jak rozpakowywanie Kinder Niespodzianek, no to też są materiały, które mają ogromną ilość odsłon.
Tylko że to jest takie masywne gówno wideo, że po prostu nie da się tego opisać. No ja nie jestem w stanie tego zaakceptować i mam nadzieję, że ta postępująca profesjonalizacja tego YouTube'a wypleni to.
Możesz przewidzieć, co będzie za pięć dziesięć lat?
No wiem, że teraz akurat powolutku wchodzi to, co już było w Stanach. Teraz do nas wchodzą dramy na przykład YouTube'owe. Teraz wchodzimy w okres dram, gdzie ci youtuberzy, którzy od paru lat już działają i, i tworzą swoje kanały, rozwijali je, bardzo się wszyscy lubili i nagle się okazuje, że w tym top sto, top, top dwieście polskiego YouTube'a zaczyna się robić ciasno. I te suby, pieniądze oczywiście za tym wszystkim stoją, no bo są marki, które pompują kampanię, trzeba zdobywać i tak dalej, i tak dalej. No i zaczynają się jakieś tam konflikty youtuberów, które ja jedno mam na koncie, bardzo niechlubną, której bardzo żałuję i bardzo nie polecam generalnie, bo to jest bardzo niski poziom załatwiania problemów niestety.
A ty teraz nagrywasz jeszcze syf, czy już wszystko jest pełną profeską?
To jest niebezpieczne pytanie.
<laughs> Czemu?
To jest niebezpieczne pytanie, gdyż no, pracuję i reprezentuję y, sw- swoją osobą. Ja rozdzielam bardzo pracę zawodową od tego, co ja robię sobie w czasie prywatnym, także ja wiem, co mam robić.
To jest element dramy, jakby co? <laughs>
Ja mam, wiem, co mam robić u siebie w firmie, piszę scenariusze, myślę, że wypełniam to całkiem nieźle, bo sukces Pąków jest na dzień dzisiejszy niezaprzeczalny, także udało nam się od zera zrobić naprawdę duży projekt. Takie kanały jak na przykład Tylko Kino bardzo lubię, bo to jest po prostu coś, coś innego, spokojnego, w miarę kulturalnego. Ja tam sobie nie, nie muszę przeklinać, żeby zdobyć widza. Oczywiście tych wyświetleń nie jest mnóstwo, ale to jest skierowane do jakiegoś tam bardziej ambitniejszego odbiorcy. A to, co ja sobie nagrywam na swoim kanale, To inna sprawa. Bo grube vlogi czy, czy jakieś tam moje recenzje, to już tam...
Czyli w pracy profeska, prywatnie syf. A powrót do przeszłości. A szykuje się powrót do...
Mm, antologię, tak.
No właśnie.
Jakby niejako kontynuacja piątku, z powodów takich czysto nie chcemy się narażać jakkolwiek prawnie i tak dalej, więc nie nazywamy tego piątkiem. To będzie kontynuacja przygód mojego bohatera po Piątek The Series, co jest z nim dalej, co się dzieje i tak dalej. Bardzo depresyjny i smutny projekt.
Gdzie będzie antologia i dlaczego?
Antologia, <laughs> antologia na, na dzień dzisiejszy ląduje na naszej wewnętrznej telewizji Mediacraft T V i tam będą publikowane odcinki.
<laughs> I dlaczego nie na YouTubie?
A na YouTube'a być może za jakieś pół roku się to pojawi, ale na razie, na razie po prostu chcemy rozwinąć tą naszą wewnętrzną platformę. Myślę, że to jest dobry, dobry sposób, żeby ściągnąć trochę tam ludzi na początek. I też mam troszeczkę mniej ograniczeń, bo jednak YouTube się już robi taki troszeczkę czasami skostniały, więc tam mogę się troszeczkę bardziej pobawić.
Ale to muszę zadać jeszcze jedno pytanie, bo kiedyś był taki trend, że firmy stawiały swoje właśnie platformy wideo, no bo miały nad tą pełną kontrolę, mogły to hostować, miały na temat tych materiałów pełną wiedzę, przede wszystkim pełną kontrolę.
Mhm.
Potem taki trend się pojawił, że lepiej umieszczać to na YouTubie, no bo koszty, no bo od, od razu są subskrybenci, można też ewentualnie zarabiać, jeżeli ma się tych odsłon dużo na, na wyświetleniach. A jak jest teraz? Właśnie ta tendencja się zmienia, że odchodzi się od tej platformy, jaką jest YouTube?
To jest też pytanie, pytanie techniczne. Ja nie znam za bardzo, jak ten przepływ wygląda.
Tararara.
Nie no, naprawdę, ja, ja się po prostu na tym nie znam. Ja piszę scenariusze i przebieram się za nazistów albo coś w tym stylu, no, albo żartuję z murzynów, no, nic, nic więcej poważnego nie robię na YouTubie. Ale y, faktycznie kiedyś był ten trend. Ten trend y, zakładania własnej platformy ma sens, jeżeli można do niej przepompować ludzi z, inne, z innych kanałów, które już istnieją. W przypadku y, dużych koncernów, na przykładzie tak jak kiedyś była Wirtualna Polska, tam był wpompowywany tłum ludzi przez stronę główną, więc to było.
Mhm.
Jeżeli ktoś zaczyna od takiej platformy, no to ciężko jest zdobyć widza, bo to się po prostu nie, nie znajdzie tego osoba, a na YouTubie to może być chociażby w polecanych.
Mhm.
No ale my jesteśmy w takiej teraz tutaj w Mediacrafcie sytuacji, że możemy sobie na taką platformę pozwolić, bo mamy już dużo kanałów z dużą ilością subskrybentów w różnych kategoriach wiekowych i możemy wpompować tam ludzi i stworzyć własny, prywatny ekosystem, gdzie będziemy fajne, nasze bardzo takie produkcje robić.
Kiedy to nastąpi?
Start jest piętnastego maja.
No, to już właściwie już.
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 Także już można oglądać.